Skończył ci się lód do drinków?
Skończył się do drinków i Andryszak będzie miał w bidonie też drinka na walce.
Pitbull TV po raz kolejny w Łodzi. Znów nagrywamy dla Was backstage, tym razem na KSW 58. Także bez zbędnego przedłużania lecimy prosto na ważenie.
Why don't you mess me round like you're supposed to? You're turning me cool 'cause I'm just wanting you to react. You're turning me cool 'cause I'm just wanting you to react. Every time I leave, you pull me closer. I hang up the phone, you call me back. Why don't you mess me round like you're supposed to? You're turning me cool 'cause I'm just wanting you to react. Looking for a little confrontation. Now I know the nice guys turn me back.
Nie no, wiadomo, moje środowisko naturalne to jest stójka, ale zobaczymy, jak wyjdzie walka. Gdzieś tam jak trzeba będzie sprowadzić, to będę sprowadzał. Trochę tych sprowadzeń teraz przerobiłem w ostatnim czasie, także też nie jest mi to obce w arsenale, to zobaczymy.
Masz trykot zapaśniczy?
Pewnie.
No to gościu!
You're turning me cool 'cause I'm just wanting you to react.
No na pewno ostre zwarcia, zarówno w stójce, jak i w parterze. Jak się nadarzy okazja, to jakieś mocne, dynamiczne obalenie. No ale walka na pewno na wysokim tempie. Martina nikt nie skończył w stójce, zakładam, że ja nie jestem na tyle wybitnym strikerem, żeby go skończyć w stójce, natomiast jestem w stanie podjąć walkę w stójce na pewno.
Looking for a little confrontation.
The plan I will let for show just tomorrow, really. I'm sharp. I'm now strong again after this weight cut, and I have possibility to win. That guy can hurt me outside, but inside I am 100%.
Byłeś dzisiaj najjaśniejszą gwiazdą tego ważenia i jestem przekonany, że chciałbyś zaistnieć znów w naszym materiale.
To ja wam teraz zdradzę sekret, że jak do tej pory wszystkie ważenia, które prowadziłem, nie wiedziałem, że będę je prowadził. Jestem zawsze osobą backupową na zastępstwo, jak się coś wydarzy i chciałbym się w końcu przygotować do tych ważeń, bo potem wygląda jakbym, znaczy mam nadzieję, że wygląda i tak jest spoko, ale no.
Nie no, wygląda fatalnie.
No.
Wszyscy jesteście na zielono, co to jest, St. Patrick's Day czy co?
Green Island, bro.
Jaką płaszczyznę jutro wybierasz?
Nie zdradzam. Zobaczcie jutro.
No możesz, my tydzień popuszczamy.
A no racja. No, planuję stójkowo coś.
You're turning me cool 'cause I'm just wanting you to react.
Ja tutaj po akredytację i wiesz, ja za media robię dziś.
Załatwić ci opaskę?
No załatw, załatw, bo słyszałem, że to fajna gala się szykuje, więc wiesz. Mam aparat, wideo też, slow motion mam, no takie kapitalne, mogę walnąć foty, że hej. Myślę, że Lewandowski i Kawulski kupią to.
O ty.
Wiesz, już przyszłość, nie? Future, future is there.
To żerandol. Gościu, to żerandol!
No, no, it's future, it's future, it's called future.
Jako że tym razem zima zaskoczyła filmowców, to odpuszczamy sobie spacer po mieście i tym razem przespacerujemy się po hotelu. Sędziujesz?
Coś tam sędziuję.
Trenujesz?
Coś tam trenuję.
Tańczysz?
Mało.
Everybody wants you. Everybody wants your love. I just like to
Listen, it's a big, big night. I've got to go to the top of the card. You've got two young fighters, Salahdine Parnasse, and you've got
Daniel Torres.
Torres. Now, I love these two boys. They're young, they're smilers, but they're killers. Two different styles here. Torres is strong. He comes from a traditional background. Salahdine Parnasse, oh my goodness, another level. You don't know what he can pull from the bag. He's like a magician. This one is going to be the sparkler for me tonight.
So you're ready? You got your good breakfast? You eat good today?
A little bit too much, but, you know, I blame it on lockdown.
Everybody sees you. Everybody looks and stares. I just like to make
Teraz zdrowe rzeczy. Jajecznicę, owoce, sałatkę, czarny chlebek.
A kiedy te niezdrowe?
Po walce na pewno.
I wtedy co wchodzi na talerz?
No wszystko.
<laughs> Wszystko, wszystko i dużo.
Jestem w Polsce, to na pewno coś polskiego, no.
Jest i szatnia pana Saladina. Co dziś wieczorem?
Nokaucik Michała Andryszaka albo poddanko. Myślę, że Michał raczej nie lubi za długo przetrzymywać ludzi. Zwycięstwo dzisiaj, zwycięstwo i świętowanko.
A jak ty jesteś przygotowany na dzisiaj?
Ja jestem zawsze przygotowany na wszystko i na ciebie też.
Proszę mi wytłumaczyć, co to za tałatajstwo tutaj.
To nie do mnie w ogóle jest pytanie, to do Rafała, to Rafał to wymyślił.
On to wymyślił. <laughs> To jego wina.
On już poszedł, to ty musisz mi wyjaśnić, co tu się dzieje.
Totalnie odlatujemy przy tej edycji. UFO.
Poza galaktykę.
Zresztą widzisz, co się dzieje. Same dziwaki tutaj są, kurwa.
Z każdą edycją coraz grubiej.
No spójrz na siebie, jest coraz gorzej, kurwa.
No to ja już wiem, gdzie będę spędzał czas do gali.
They think they're escaping the clouds. The truth is they just
Już oficjalnie możemy chodzić wszędzie.
Tak nie będziemy, spokojnie. Pitbull nas nigdy nie wrzuca.
Może to wrzuca. Ała, ała, proszę pana. Atakuje i ryczy, atakuje i ryczy. Puh. Mnie zaskoczył twój mikrofon.
Niestety nadal jest na on, dlatego tak go od ciebie odsuwam generalnie, tak to... No słuchaj, jest to jedyna laska, o którą nie jest zazdrosna moja żona. No. Jak to się mówi, ktoś kogoś właśnie, kurwa, generalnie w oktagonie.
Po raz drugi w bardzo krótkim czasie. Tak. No to co? Jak ci się podobało?
Zajebiście było. Kurde, naprawdę KSW to jest to jest to.
Lubisz sobie popływać w klateczce?
Uwielbiam, uwielbiam. Bażant upolowany, tak jak Piotr Żyła, <laughs> więc teraz świętowanie.
Co dalej przed tobą?
Przede mną teraz medyczny point.
They think they're escaping the clouds. The truth is they just falling down, down. Gravity, I'm falling.
I outwrestled him.
Okay, was that the plan?
Yes.
Okay, what's next for you then?
Or Vaso Bakočević when KSW came to Croatia, or some fight in 66 kilos.
<laughs> Tak się wygrywa. A, 2-1.
2-1.
2-2.
2-2.
Decydujące rozdanie.
I wiadomo.
No i Kowalik skończony. Wszyscy z MMA Kartel przychodzą do Artura Gwoździa 3-2 w Gratuluję.
Dzisiaj dzień zrobiony.
Podpaliłem je, ten dobry początek, te dwie wygrane, po prostu zgubiłem. Już myślałem po tych dwóch rundach wygranych, że już jest moje, ale rundy mistrzowskie Artur rozegrał jak profesor, to jest jednak doświadczenie. Tego się nie kupi, wiesz, w sklepie, kurwa, ani w kiosku ruchu, nie?
No i przede wszystkim jest jedna z najważniejszych rzeczy. Stary numer, podpuszczony, kij, marchewka, którego wziął, wskoczył w to, wygrana.
Czy są tu rodzynki, czy ich nie ma?
Nie ma rodzynek, ale cukier mi spadł, strasznie spadł, schowałem się tutaj. Dziękuję wam bardzo, że mnie znaleźliście.
Zawsze znajdziemy.
Będziesz coś jeszcze chciał.
We try to win.
Okay.
This is the plan.
How?
Always, you know, knockout our submission, entertaining the people.
Doesn't matter. Okay, what's the plan for later then?
For later, for the co-main event or for the main event?
One after another. Co-main event first.
Co-main event, I think, right, straight, left hook, knockout.
No powrót cały czas jest, wrócił. Drugie zwycięstwo, zobaczymy. Miał być czasem, wiesz jak jest, nie? Ale się zalały się łapy. No jest to jest, nie? Na razie niech ci lepsi biją się o pas. <laughs> Dziękuję.
Będziemy musieli to wyciąć, zombie, z tobą. Jak tam? Jak w drugiej rundzie?
Długo.
Długo.
Długo, ale podobało mi się i chyba zacznę to częściej robić.
To może następnym razem trzecia?
Może, może, czemu nie?
Gratuluję.
Jestem godny.
Straight out of the news. Doesn't like birthdays, they remind her of why. She can go straight from zero to the 4th of July. I'm throwing caution. What's it gonna be? Tonight the winds of change are coming over me. If I don't get out of this town, I just might be the one who finally.
Ustrzeliłeś?
Siema mordo. Strzelałem do ciebie, ale jesteś za szybki, jak w Matrixie.
Jak tam u ciebie?
Dobrze, dobrze, ale akurat słyszę teraz, co chłopaki mówią, bo już jestem podłączony, bo zaraz będę dawał wywiad dla Polsatu.
I co tam mówią ciekawego?
Wiesz co, no będziemy rozmawiali o mojej najbliższej walce. No, mam nadzieję, że będzie to pierwsza połowa tego roku.
I możesz nam coś zdradzić?
Mogę wam zdradzić tyle, że będzie wielki na pewno. <laughs> A reszta to sama przyjdzie, no wiadomo, tam gdzie się pojawia narkotyk, to jest zawsze rozpierdol.
Gratuluję. Gratuluję, panie Menago.
Powiem ci, że presja zeszła, bo była ogromna.
Jest spokój.
Odpocząć tydzień jest masakra, cieszę się naprawdę, ciężko
No powiedz troszkę, co tam się działo, bo tak wiesz, byłem jednym okiem w klatce, jednym dookoła.
Wiesz co, no na początku tam coś zebrałem, wiadomo, mój styl.
Wiadomo, lubisz to zebrać.
No mocny striker, mocno bił się z sierpami, ale wiedziałem, że czas zawsze działa na moją korzyść, bo mam dużo prądu i poczekałem i się udało.
Bo jego się ogląda tak, że wiadomo, że coś się zawsze wydarzy, albo będzie jakaś naprawdę niesamowita walka. I to było znowu, wiesz, wielki horror, znowu gdzieś tam były te uderzenia sierpowe, gdzieś przyjął i tak zatańczył, ale odrobił wielką robotę i tutaj wielkie chwała, bo naprawdę ten chłopak zasługuje, bo taką pracę, jak on wykonuje, to jest naprawdę szacoba i szacunek dla niego.
Michał, weź go na jakiś obiad chociaż czy coś, nie? Tyle dobrego o tobie gada.
Za 5 dych.
Pójdziemy do baru mlecznego dziś, <laughs> namielonego.
Co tam chowasz pod tym płaszczem?
Brzuch.
Dlaczego? Pokaż, zaprezentuj, bądź dumny.
Ale brzucho?
No a co?
Wolę dupę pokazywać.
I've got that lightning inside me, son of a god. I'm like a titan that's rising, oh, just you watch. I'm stepping into fate. There is no time to waste. I've got that lightning inside me. This is how legends are made. This is how legends are made.
Wysiaduję dwa jajka.
I jak ci idzie?
Akurat ta walka jest dla mnie ważna. Bardzo ich obu lubię i jestem w tak zwanym sportowym stresie. No.
To ja sobie usiądę z tobą, powysiadujemy razem.
Luźno, luźno, pochodź po całej, pochodź po całej! Dobrze, dobrze, nie zamulaj, nie zamulaj!
I've come too far to quit.
Długa walka, ciężka walka.
Zakładałem, że możliwe, że tak się ona potoczy. Bardzo ciężko jest Martina skończyć przed czasem. Nie tylko ciosami, ale również i poddaniem.
Dziękuję. Powiedz, czy zrealizowałeś swój plan? Jak to ci tam
Tak, w większości zrealizowałem. No w planie było nie przyjąć aż tylu ciosów, ale dosyć dużo przyjąłem.
W głowie trochę dzwoni?
Troszeczkę tam czuć gdzieniegdzie. Lewy prosty mocny wszedł, parę haków, parę podbródków.
Tak, tulipana mi kup. A tak wiesz, za 5 zł elegancko, nie że byle jaki kwiatek, nie? Zainwestuj trochę.
Normalnie, nie?
Tak, tak. No i pójdziemy do zobaczyć szampansy.
Szampansy zawsze chętnie.
Szampansy, o no, no. Pokażę ci szampansa.
This is how legends are made.
Are made. This is how
Trzeba?
Jest wszystko poszlifowane, także chłopaki możecie teraz zaczynać wykładać. Co się wykłada po tych?
Jakbyście potrzebowali kogoś od wykończeniówki, jest gość.
Ja potrzebuję.
To tu jest gość.
Proszę, dzwonimy.
My tu czekamy na pociąg do Jakucka. Dziewczyny już mają stroje.
A do Jakucka to też się zabiorę.
A, to bardzo chętnie. To weźcie chłopaka na kolana. Mamy kiełbasę.
Na cztery?
Mamy kiełbasę z czosnkiem.
Z czosnkiem.
Tarek, ty się tu nie oglądaj, kolego. Ty patrz tam, żeby twój wygrał.
Krzycz tam, krzycz tam.
Krzycz głośno. Tylko nie mer.
Podoba mi się, że pierwszy raz zbliżyłem się z zapowiedzią zawodnika do prediction. Po prostu zapowiedziałem go tak, jak minutę później to udowodnił.
Well, that was the game plan or something surprised you?
We know then he never have that hand on the top, and I know when I will put there, I will catch him.
So what's the plan now for the new champion?
He's training more. He's training more.
Wciąż aspirujemy do tego, żeby oglądało nas więcej ludzi i cały czas liczę na to, że dzięki między innymi takim wydarzeniom już mamy coraz mniej Polaków. Zauważyłeś to, tak? Mamy tendencję rozszerzania generalnie granic. Wydaje mi się, że jest już tylko melodią przyszłości, że takie rzeczy będą się tu działy i competition będzie coraz większe. I liczę na to, że zobaczę to jeszcze za swojego życia, a jestem już coraz grubszy, natomiast mam nadzieję, że nikt mnie stąd nie wyjebie.
Kilku zawodników mnie zawiodło taką, no ciężko coś im powiedzieć, bo na przykład wygrali,
Nie porywająco.
ale ja myślę, że też trzeba szukać no czegoś więcej niż tylko ręki w górze w tym sporcie. Za to ja go wiele lat temu pokochałem i myślę, że za to kochają go kibice, którzy nie mają aż takiej relacji z dyscypliną i aż takiej wiedzy na temat niuansów i detali, które odbywają się gdzieś tam w tej grze.
Nie hieny, tylko nagrywamy, bo pierdol ma być jakiś podobno.
Nagrywajcie, będzie opierdol, tak. Nie, chodzi o to. Tak, to już sekundę.
Jazda tam z nimi króciutko. Króciutko, Martin.
Tęczy.
Słaby ten opierdol. Chyba ludzie z Pitbulla ci muszą korki dać w opierdalaniu pracowników.
Nie, po prostu mnie skrępowaliście tutaj tą kamerą. Ochrona, ochrona. Jakiś dwóch dziwnych typów wchodzi.
O, big applause.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję. Widzimy się na kolejnej.
Dzięki.
KSW 58 za nami. Mi się podobało bardzo, ale mam jeszcze robotę do zrobienia. Lecę w kosmos.
How legends are made. I'm like a titan that's rising. Oh, just you watch. This is how legends are made.
No co, no wiesz, na tym polega ten sport i za to go kochamy chyba, nie? Że jest tak nieprzewidywalny, bo popsuł wszystkie kupony wszystkim absolutnie, którzy dorzucili na pewniaczka Saladina Parnasa.
Wszyscy jesteście w plecy.
Ale frytki zakręcone w maczku są jakby co, taki cynk, no.
A?